Cześć, z tej strony Maciej Pokarowski, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę na temat założeń diety redukcyjnej, czyli takiej, która pozwoli na zmniejszenie masy ciała, na redukcję masy ciała. W ostatnim filmiku mówiliśmy o czymś zupełnie innym, czyli o budowaniu masy mięśniowej, czyli jak efektywnie budować masę mięśniową, jakie są najważniejsze elementy, które służą właśnie temu celowi. Chciałbym dopowiedzieć troszkę na ten temat, ponieważ powiedzieliśmy sobie w ostatnim filmiku, że istotnymi elementami dla budowania masy mięśniowej są po pierwsze odpowiednia nadwyżka kaloryczna, po drugie odpowiedni trening i odpowiednia regeneracja. Chciałbym tutaj bardziej dopowiedzieć do punktu pierwszego, ponieważ rzeczywiście istotny jest odpowiedni, odpowiednia kaloryka, odpowiednia nadwyżka kalorii po to, żeby rosnąć. Natomiast chciałbym dopowiedzieć tutaj o zjawisku M P S, czyli Muscle Protein Synthesis. Polega to oczywiście na syntezie białka, syntezie białek mięśniowych i w tym kontekście istotne jest właśnie białko. I według najnowszych doniesień kluczowe jest, żeby dostarczać minimum w czterech posiłkach odpowiedniej ilości białka w posiłku. Jest to zakres od dwudziestu do czterdziestu gram. Oczywiście ten zakres jest zależny oczywiście od płci oraz od masy ciała, ponieważ wiemy, że w przypadku makroskładników dane zapotrzebowanie jest podawane w gramach na kilogram masy ciała. I chciałbym, żebyś o tym, drogi słuchaczu, pamiętał, ponieważ jest to istotny element. Zarówno nadwyżka kaloryczna, odpowiednia podaż białka, regeneracja, odpowiedni sen. Teraz płynnie chciałbym, żebyśmy przeszli do redukcji, czyli wcześniej rozmawialiśmy sobie o masie, teraz powiemy o redukcji. Tutaj tak naprawdę wciąż kalo- kalorie będą królem, z tego względu, że odpowiedni deficyt energetyczny w przeciwieństwie do nadwyżki kalorii będzie skutkował tym, że będziemy zmniejszać masę ciała, odpowiednio ją redukować. I tak naprawdę jeśli chodzi o redukcję masy ciała, to na początku zalecałbym obcinanie kalorii rzędu od trzystu do pięciuset kilokalorii i w zależności od tego, jaki mamy efekt, w momencie kiedy efektu nie widzimy, to możemy e, na przykład z trzystu zrobić deficyt pięciuset kilokalorii. E, jak wiemy, pół kilograma, e, do spalenia pół kilograma tkanki tłuszczowej będziemy potrzebowali około deficytu rzędu trzy i pół tysiąca kilokalorii, dzieląc to na tydzień, to rzeczywiście możemy obciąć kalorie o pięćset kilokalorii. Na początek jednak można swobodnie zacząć z trzystu czy czterystu i modyfikować tak naprawdę to w momencie, czy mamy rezultat bądź go nie mamy. Natomiast poza tym chciałbym powiedzieć o innych elementach, które będą wpływały na redukcję masy ciała. I skupię się tak naprawdę w tym filmie na tym, żeby powiedzieć Wam, jakie istotne elementy w pozytywnym znaczeniu będą wspomagały ten proces redukcji. Chciałbym powiedzieć troszkę na temat takiego makroskładnika, jakim jest białko, które wyróżnia się wysokim efektem termicznym pożywienia, co sprawia, że nasz organizm potrzebuje trochę więcej czasu w stosunku do węglowodanów czy tłuszczów, aby no, poradzić sobie z tym białkiem, co skutkuje, że ten proces trawienia i przyswajania białka jest dłuższy, co skutkuje tym, że dłużej jesteśmy syci. Ten indeks sytości tych potraw, które są, które zawierają białko, pozwalają na to, że przez dłuższy okres czasu nie odczuwamy głodu. Podobnie jest, jeśli chodzi o błonnik pokarmowy, ponieważ tak jak wiecie, zwiększenie ilości warzyw i owoców skutkuje zwiększeniem w diecie zawartości błonnika pokarmowego, który również charakteryzuje się tym, że spożywając odpowiednie ilości błonnika, oczywiście usprawniamy pracę motoryką jelit, ale dodatkowo błonnik charakteryzuje się tym, że również daje sytość na dłużej. I jeśli chodzi o białko, to tutaj mamy tak naprawdę zapotrzebowanie rzędu dwudziestu do nawet momentami dwudziestu pięciu procent według najnowszych doniesień po to właśnie, aby po pierwsze ta sytość była na wyższym poziomie w stosunku do mniejszej podaży białka oraz dużej ilości cukrów prostych na przykład w diecie. Jest to związane również z tym, że no niestety redukując masę ciała będzie, będzie dochodzić również do spadku masy mięśniowej i w momencie, kiedy spożywamy odpowiednią ilość białka, no to niejako oszczędzamy, chronimy te nasze mięśnie przed gwałtownym spadkiem i owszem, spadki będą jakieś widoczne, będą zachodziły, ale przy wyższej podaży białka nie będą one tak duże jak przy niższej jej podaży. Jeśli chodzi o błonnik pokarmowy, tutaj przestrzegam, tak jak w filmiku, który był poświęcony błonnikowi pokarmowemu, przestrzegam przed tym, żeby też nie było go zbyt wiele, ponieważ zbyt dużo błonnika plus te, to białko może zbyt mocno obciążać nas, nasz przewód pokarmowy i może po prostu dochodzić do bólu brzucha czy do wzdęć, więc powinniśmy z tym uważać. Plus w przypadku błonnika pokarmowego większej podaży warzyw, owoców, pełnoziarnistego pieczywa, gruboziarnistych kasz, pełnoziarnistych makaronów i tak dalej, musimy pamiętać o odpowiedniej podaży wody, żeby znowu nie powodować bólów brzucha czy wzdęć.
Kolejny taki element, który mogę zalecić w przypadku redukcji masy ciała, wiadomo, że istotna będzie aktywność fizyczna. Natomiast ja chciałbym powiedzieć parę słów o spontanicznej aktywności fizycznej, czyli taka, która nie zawsze może jest planowana, ale którą możemy dorzucić do codziennego rytmu dnia, przez co będziemy spalać więcej kilokalorii. I mam na myśli takie proste rozwiązania typu na przykład zamiast jechać windą, wejść schodami, zamiast jechać do pracy samochodem, możemy jechać rowerem albo iść pieszo, czy dorzucić nawet taką formę aktywności jak, nie wiem, dodatkowo dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut e, dziennie skakanki, która rzeczywiście pozwala na spalanie dużej ilości kalorii. Czasami mówi się nawet, że dziesięć minut intensywnego skakania na skakance równa się trzydzieści minut biegania. W sensie chodzi mi tutaj o ilość spalonych kalorii, więc rzeczywiście dorzucenie takiej dodatkowej aktywności fizycznej pozwoli nam na to, żeby na przykład mieć mniejszy deficyt kaloryczny, czyli weźmiemy sobie deficyt rzędu trzystu kilokalorii, ale dzięki spontanicznej aktywności fizycznej mamy razem jakby deficyt powyżej nawet pięciuset kilokalorii i pozwala nam dochudnąć pół kilograma tygodniowo. To jest tak naprawdę matematyka z jednej strony, natomiast tak jak wiecie, życie z życiem i trzeba oczywiście eksperymentować, ale to są takie bardzo istotne elementy, które pozwalają na to, żeby efektywnie redukować masę ciała. Te filmiki odnoszę oczywiście do osób zdrowych, zarówno w przypadku budowania masy mięśniowej czy redukcji masy ciała, ponieważ wiadomo, że jeśli występują jakieś dolegliwości ze strony czy przewodu pokarmowego, czy odnośnie, ogólnie odnośnie naszego organizmu, to wtedy niekoniecznie redukcja masy ciała czy budowanie masy mięśniowej jest najważniejsze, a kluczowe jest na przykład wybieranie odpowiednich produktów, które pozwolą na łagodzenie objawów choroby. Zachęcam do tego, żebyś zadawał również pytania, jeśli masz po prostu wątpliwości co do budowania masy mięśniowej czy do, co do redukcji. Jest to temat oczywiście złożony, natomiast ja chciałbym zasygnalizować najważniejsze elementy, jeśli chodzi o masę mięśniową i redukcję. I tak naprawdę tutaj praktyka będzie królem, tak samo jak w przypadku ogólnie tego, że kalorie będą królem, bo przy budowaniu masy mamy nadwyżkę kaloryczną, przy redukcji mamy zmniejszoną liczbę kalorii w diecie. Natomiast tak naprawdę każdy z nas jest indywidualny i powinien praktykować i dzięki tej praktyce wiemy, co dla nas najlepiej działa. Czy deficyt, czy po prostu lepiej będziemy spalać, dorzucając więcej aktywności fizycznej. Zachęcam więc do eksperymentowania bez względu na to, czy chcecie budować masę mięśniową, czy chcecie redukować, czy po prostu czuć się lepiej.
To tak naprawdę zawsze taka praktyka, poza tymi zaleceniami, o których mówię, jest po prostu najlepszym rozwiązaniem, ponieważ czasami może być tak, że coś, co jest w zaleceniach, coś, o czym mówi I Z Z, o czym mówią inne instytucje związane ze zdrowiem, z żywieniem, niekoniecznie u Was się sprawdza i to jest normalne, ponieważ jesteśmy po prostu ludźmi. Bardzo się cieszę, że oglądałeś ten filmik. Widzimy się oczywiście w kolejnym, gdzie będę podejmował kolejne tematy związane z żywieniem. Na ten moment pozdrawiam, zapraszam Cię do kontaktu, jeśli masz jakieś pytania związane czy to z dietetyką, czy ogólnie zdrowiem. Pozdrawiam Cię serdecznie, cześć!